Gala przyznania nagród Syderytów na stałe wpisała się już w kalendarz wydarzeń organizowanych przez samorząd gminy Poczesna i jak widać co roku na zaproszenie wójta Krzysztofa Ujmy przybywają tłumy gości, a wśród nich zarówno mieszkańcy, jak i przyjaciele, choćby z sąsiedniej Częstochowy, której samorząd ceni sobie współpracę z gminą Poczesna.
Ja jestem tutaj już po raz kolejny z rzędu, natomiast gmina Poczesna to jest bliski partner Częstochowy. Nie tylko jest to jedna z większych gmin w powiecie ziemskim częstochowskim, ale też miast, gmina, z którą mamy bardzo długą granicę. Poza tym mamy bardzo wiele obszarów współpracy. Mamy wspólną komunikację miejską, tutaj, tutaj funkcjonuje nasz czepek, więc ta współpraca jest naturalna i myślę, że układa się całkiem nieźle.
Gmina Poczesna przyjaciół ma nie tylko w naszym kraju, ale także poza jego granicami, stąd obecność już nie po raz pierwszy przedstawicieli samorządu gminy Jaszuny.
Korzystając z okazji też chciałem podziękować dla pana wójta za tą współpracę, która między naszymi, między gminami się stworzyła. Naprawdę to jest taka czynna współpraca i ostatnio jeden z takich, jako przykładów mogę wymienić to, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku młodzież z polskiej szkoły w Jaszunach gościła tutaj w szkole w Nieradzie w gminie Poczesnej.
Samorząd gminy Poczesna natomiast może się cieszyć nie tylko z faktu posiadania wielu przyjaciół, którzy współpracują z nim, ale przede wszystkim bardzo aktywnymi mieszkańcami, którzy w różnych dziedzinach życia starają się swoją działalnością przyczynić do rozwoju ich społeczności. Stąd kolejna przygotowana z niezwykłą starannością gala.
Tak, prawdziwym potencjałem gminy Poczesna są mieszkańcy gminy Poczesna. A przecież ci mieszkańcy gminy Poczesna to są, tak powiedziałbym w skrócie, potomkowie właśnie tych górników, bo praktycznie w gminie Poczesna nie ma rodziny, w której w przeszłości osoby nie pracowałyby w górnictwie. A osoby, które pracowały w górnictwie, to są osoby solidne, to są osoby pracowite, to są osoby honorowe, tak jak powiedziałem. I one dbają o to, żeby w pierwszej kolejności zadbać o rodzinę, zadbać o te podstawowe wartości, ale później dbają również o otoczenie, dbają o swoje środowisko, w którym przebywają, w którym żyją.
Aktywność mieszkańców Poczesnej jest doceniana przez samorząd. Tym razem wyróżniono między innymi braci Lang, założycieli rodzinnej firmy wędliniarskiej. Doceniono także zespół taneczny, twórcę wyjątkowego miejsca, jakim jest Alpakarnia, a wreszcie Syderyt dwa tysiące dwudziesty trzeci powędrował do twórców klubu Speedrovera, który w sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym występować będzie w Ekstralidze.
W ogóle nam się nie wydawało, że uda się tak daleko zajść. Nie zdawaliśmy sobie sprawy z tego, że będziemy organizować tak wielkie turnieje jak Mistrzostwa Europy, Mistrzostwa Świata, czy uczestniczyć w Mistrzostwach Świata i zdobywać te medale Mistrzostw Świata. Na pewno nikt z nas sobie z tego sprawy nie zdawał, ale cieszymy się, że jesteśmy w tym punkcie, gdzie jesteśmy.
Dzięki oczywiście wsparciu i Urzędu Gminy z panem wójtem Krzysztofem Ujmą na czele i naszych pozostałych sponsorów.
Kolejna gala Syderytów już za rok, wszak chyba nikt nie wyobraża sobie każdego tłustego czwartku bez tego wydarzenia, które nie tylko jest okazją do wyróżnienia aktywnych mieszkańców, ale także do podsumowań.
Ja w swoim wystąpieniu i w tym takim krótkim wykładzie starałem się też przedstawić, a właściwie zdjęciami, takimi obrazami przedstawić te najważniejsze inwestycje, które zrealizowaliśmy dzięki właśnie i mieszkańcom, dzięki samorządowi, dzięki Radzie Gminy, która jest wymagająca, ale która, która no, potrafi współpracować, potrafi dawać z siebie te rzeczy najważniejsze. I tutaj właśnie te obiekty, te przedsięwzięcia, które powstały, to jest właśnie dzięki dobrej współpracy i dzięki tym ludziom, którzy tutaj mieszkają.